Witam, jest 3 wrzesień. Dzisiaj zostanie zebrany ten arbuzik. Jest to odmiana o nazwie Top Gun. A musimy do niego dojść. Tędyk, tam on. Zobaczmy, kiedy zawiązał się. Tu jest napisane 9 lipca. Wąs zaschnięty. Chyba? Oj, nie do końca, tylko końcówka zaczęła zasychać. Ale tu zobaczmy, co się dzieje. Pęknięcie. Płyn sączący się. Czyli na dniach musiało to powstać. Folia osłaniająca przed słońcem, by nie był przejrzały. O ile by już był od jakiegoś czasu dojrzały, a upały doskwierają, zdjęta zostaje. No dobra. O, widzę, że aksamitka rozkwitła dużo bardziej. 3 wrzesień, a ona dopiero kwiaty rozwija. No dobrze. Mało zostało, ale niedawno się zawiązały. A tego to jeszcze zostawimy na następny raz jantarnej. O, gdzieś tak metr od początku sadzonki. Na pędzie owoc jest. O, dobrze. Ciekawe, ile waży. O, zobacz, widzisz, że tutaj... O, właśnie pękło. No dobra, to gdzie?
Już wziąć?
No, do którego idziemy kwiatka?
Gdzie chcesz.
<laughs> No, gdzie?
Tak?
Do żółtego? Dobra, do żółtego idziemy. Czekajcie. Ciężki?
No ten to z 10 ma.
<laughs> Dobrze, dobrze, że wagę przywiozłam większą.
Chciałam go sześcierką.
No tak, to już nie będzie taki ciężki. Nie mam zdjęcia, bo mam tylko w nieoryginalnym opakowaniu nasionka. O, jeszcze, bo nie zrobiłam.
A pokręć nim. Ciężki?
Ciężki.
Dobra, idziemy. Chodź na wagę. To tam na taras. Bo tutaj nie przynieśliśmy tej większej.
I nóż bierzemy?
Tak, ja wezmę już resztę.
To już weź nóż.
Dobra.
I tą ścierkę, bo i tą tacę weź.
Dobra.
Bo
Wezmę wszystko. A jak się ma winogrono? No ci powiem, twoje to rewelacyjne. U nas w tym roku drobne. A to samo. Wspaniałe. Słodziutkie to już. Już powiem ci, za tydzień można by zbierać. Do jedzenia to już. Ale na wino to jeszcze, żeby podsuszyło się troszkę. No, robota czeka. <laughs> Dobra. Do dzieła. Do dzieła. Ale piękne te astry. Niebieskawo-fioletowe. Piękne. Kolory. A ja pierwsza.
on ma 10 kilo chyba najmniej.
Ile ma? Mówisz?
Więcej.
<laughs> Czekaj, czekaj.
10. Może i nie.
A wiesz co, chodź jeszcze na chwilę, przyłóżmy go do tego Laskiewicza pod dalię. W tylko folię musisz odsłonić. I go połóż może na tym białym. Zobaczymy, jak wielkość odsłoń Laskiewicza z 60-kilowej matki. No jak one? O właśnie, poczekaj.
No, ja wiem, chyba to samo.
<laughs> No, każdy inny.
Ten podłużny, a ten
No dobra, dobra, to już tak z ciekawości. Dobra. Coś Laskiewicz stanął w miejscu. No, o, to chodź do niego, to ten z targu.
tam jest wielki.
To chodź, bo już nie mamy chyba takiego arbuza.
Do dołu wpadnę z tym razem dobytkiem.
A bo tu wielki dół jest, żółty piasek wykopywany. O, to jest z targu, odmiana nieznana. Ale ja myślę, że to jest ten Klondike Blue Ribbon, bo liście ma takie, patrz, niebieskawe. Aj, cień zasłaniasz swój.
To gdzie mam? O, tu jest licha cholera.
No, dobra. No piękne, ja ci powiem.
Już?
No już.
O, ciężki.
Dobra, to idziemy.
Oskubany.
A ten? O kurcze, słuchaj.
O, tu pewnie.
Ja ci coś powiem. No ale ma tu zielone, zaraz. Tu jest niezaschnięty ten, bo 16 lipca zawiązał się ten. No i co tu robić? 16 lipiec, a mamy co? 16 sierpień to 30 dni.
No.
26 10, 40 dni. Ma 45 dni na takiego wielkiego arbuza. Może być niedojrzały, poczekamy. Bo wiesz co? Mam na uwadze z zeszłorocznych, co prawda nie tej odmiany, ale z zeszłorocznych przypadków.
To złotowolicy, jak jest to 40 dni miało. Było nie do końca dojrzałe, ale słodkie. O, ale pięknie. Taki odcinek dzisiaj. Zobaczcie, brugmansje białe. Ale pięknie. A ta trzypiętrowa jak? Pięknie. Dopiero teraz rozkwitły ekstra dzwony. A trzypiętrowa ma na razie jeden. O, już przekwit. Parę dni temu byłam, to było dwa piętra widać.
A chyba więcej nie ma.
Angels Variegata.
To był jeden.
Jeden tylko. O, tu, ale malutki. Może nie dać rady.
Może gdzieś tam wyjdzie jakiś.
Jest jeden, wiesz, ale on nie da rady, chyba za mały. No szkoda. Chodź, dawaj na wagę.
Uważaj, nie spadnij.
Dobra. I co?
Aj, 13. Popatrz.
O! 6 kilo.
6700.
No.
A ta jest do ilu?
Do 5. To nam nie pokaże. Ale widziałaś ty? No nie ma dychy. Ale znowu widzę na niektórych arbuzach, jak są chyba bardzo dojrzałe, to mają takie stempelki jakby.
To ja nie mam już czucia.
Już oko zatraciłaś.
Oko i siły zatraciłam.
A idealnie udawało się mamie trafiać z racji zawodu niegdyś wagę, czyli jednak niepraktykowane to oddala się.
No, już nie.
Będzie tu, przy Brugmansji. Punkt odniesienia trąb, ale dopiero roztwierają się. No to dawaj, do dzieła.
O, już jest?
Słuchamy dźwięku. Płynnie.
Ten nóż może za mały.
Oby przejrzały nie był. Och, idealnie. Zobacz, Top Gun. Zobaczcie Państwo. Próbujemy i pomierzymy zawartość cukru. Czyli 9 lipca zawiązany to ma ile dni od zawiązania do zbioru?
Tam stoją koszyki, powiedziałam.
To czekajcie, z tego co liczymy, to 53 dni od zawiązania się owocu. Jak, no liczcie sami Państwo. 9 lipiec zawiązał się owoc, to było widoczne już, że jest pewne, a jest 3 wrzesień. Dobra, próbujemy. Potem będę sprawdzać obliczenia. I czy słodki, czy nie. Mhm. Pycha. No. Jak oceniasz?
Słodki.
Tak.
Słodki, soczysty, nieprzejrzały. Wysoko, wysoko, wysoko.
Za mgłą.
To poreguluj. Tutaj masz pokrętło. Z lewej. Trzeba nieraz o 180 pokręcić tym pokrętłem. Aż ci się wyostrzy.
Nie ma 10.
Może nie mieć, bo to nie idzie w parze, wiesz, to
Nie wiem, po swojemu zrób.
zaraz zobaczymy, pokaż. A może trzeba by go skalibrować? Ja tego nie robiłam, bo fabrycznie to zrobiono. I słuchajcie, czyżby 9? 9% zawartości cukru. Muszę poszukać olejek do kalibracji i zrobić to. Powinnam zrobić to jednak, jak mi przysłano sprzęt, nie zdawać się na to, że mówiono, że jest skalibrowany fabrycznie, bo może się okazać, że nie. Jednak nie ma co, to ufać sobie samemu, jakby nie było. No dobra, to teraz do kwiatka dupkę. Pokażmy jeszcze. Mamo, albo weź tą w rękę po prostu. O, tak. Tu z tymi wyżej. Piękny jest. Jakby nie było piękny. Top Gun. O.
Jest większa?
Tą i przekrój. Nie, naprawdę przekrój. Odkrój sobie jeszcze.
A po co mi tyle tego?
Odkrój.
Dziwne to takie.
Ładnie. Patrz, jak ładnie. Ale grubawa skórka dosyć, co?
Dużo białego.
Mhm. Tak, gruba jest. Także zachwycają się na Ukrainie tą odmianą.
Tą weźmiesz większą.
Tak, tak. A te będą dla ciebie. No dobra, to tam we wtorek pewnie będę.
A to już...
O!
Poczekaj, to ci jakąś folię trzeba przynieść.
Ale zobacz, jak ładnie wygląda. Dobra. W sumie, wiesz co, jak patrzę teraz, on mógłby być zorwany z 5 dni wcześniej.